Witam serdecznie na kanale Rolnik Szuka. Dziś prezentacja zamiatarki, którą właśnie mam zamocowaną do ładowacza czołowego. Zamiatarka firmy TALEX serii EcoClean. Zamiatarki EcoClean to szerokości robocze od 1,20 m do 2,30 m. Jednolita zastosowana tutaj szczotka maszyny może być wyposażona w włókno polipropylenowe, wyłącznie to włókno, jak również mieszane z drutem. Gołym okiem widać, że szczotka jest mieszana polipropylen z drutem. Maszyna ta może być wyposażona w dwie szczotki odmiatające boczne. W tym przypadku mamy prawostronną szczotkę odmiatającą. Teraz wyłączoną z pracy. Odblokowujemy sworzeń, który się znajduje w tym miejscu. Opuszczamy w pozycję roboczą. Ponownie blokujemy sworzeń. Teraz już w pozycji, jak widać, pływającej, by mogła dostosowywać się do gruntu. Ma ona również swoją dyszę zraszającą, która zrasza kurz, by on zbytnio nie unosił się nad powierzchnię, po prostu żeby nie wytwarzać tumanu kurzu. Oczywiście mamy różnego rodzaju regulacje, które dostosowujemy za pomocą również sworznia otworów do wysokości gruntu oraz w zależności od ustawień reszty zamiatarki. Jeśli zajdzie potrzeba wymiany takiej szczotki bocznej, mamy trzy śruby, które odkręcamy, przykręcamy nową szczotkę i możemy kontynuować pracę. Zawsze po rozłożeniu bądź złożeniu szczotki bocznej należy wykonać jeszcze jedną czynność, mianowicie przekręcić ten zawór kulowy. Teraz szczotka uruchomiona, teraz unieruchomiona. Zamiatam aktualnie kostkę brukową, ale zamiatarka również sprawdzi się na utwardzonych po prostu powierzchniach betonowych, asfaltowych. Dobrze sprawdzi się w wymiataniu mchu ze szczelin takiej kostki brukowej. Również możemy przezbroić tę zamiatarkę na odśnieżarkę. Po prostu zdejmujemy ten zbiornik na zanieczyszczenia, który znajduje się z przodu i mamy odśnieżarkę. Do tego możemy ustawić kąt boczny, co daje nam odmiatanie na bok.
Wanna na zanieczyszczenia również ma swoją regulację, mamy sworzeń oraz otwory, dzięki którym ustawiamy odpowiednią wysokość. Instrukcja mówi, że skrzynia ta powinna być lekko pochylona w stronę szczotki zamiatającej, jak najbliżej oczywiście ziemi, ale tak, żeby tej ziemi nie dotykała. Powierzchnia styku szczotki z podłożem według instrukcji powinna wynosić od 5 do 12 cm. Z lewej strony zamiatarki znajdziemy główny silnik hydrauliczny napędzający walec zamiatarki. Średnica walca to 510 mm. Zamiatarka wyposażona jest w system zraszający, co ogranicza unoszenie się kurzu podczas pracy. Zbiornik na wodę o pojemności 175 litrów. Filtr wodny zapobiegający dostaniu się zanieczyszczeń do dysz. Pompka elektryczna 12 lub 24 V do zasilania układu cieczą. W standardzie mamy trzy koła jezdne, jedno z przodu oraz dwa z tyłu zamiatarki. Wszystkie koła 200 mm średnicy oraz 50 mm szerokości. Regulacja docisku walca zamiatającego odbywa się za pomocą wcześniej wspomnianych przeze mnie trzech kół jezdnych. Mamy tutaj widoczne trzy otwory, sworzeń, dzięki którym regulujemy wysokość położenia całej zamiatarki. Rama zamykająca oraz otwierająca zbiornik z zanieczyszczeniami również ma wiele otworów do regulacji i dostosowywania. I mamy materiał wysypany, nawracamy i ponownie uruchamiamy zamiatarkę. Dzięki tym rurkom operator z kabiny jest w stanie określić różnicę poziomów między mocowaniem a zamiatarką. Aktualnie widoczne mocowanie na euroramkę, ale tutaj pełna uniwersalność do ładowarek teleskopowych wszelkich marek, jak i ładowarek przegubowych wszelkich marek. Możemy mieć podczepienie pod trzypunktowy układ zawieszenia, jak również miejsce na widły paleciaka, także wózkiem widłowym również możemy pracować z taką zamiatarką. Co do wideł paleciaka możemy również pracować bez systemu pływania. Możemy ten system odkręcić i mieć możliwość nadal pracowania z widłami. Wsuwamy te widły w te standardowo montowane wejścia.
Kontrujemy i pracujemy niestety już bez systemu pływania, ale taką możliwość również mamy. Dzięki temu mocowaniu możemy również zmieniać kąt natarcia szczotki, czyli możemy tę szczotkę ustawiać pod kątem 15 stopni w lewo lub w prawo. Służy do tego tutaj ten sworzeń, który pozwala na to, by ustawiać właśnie kąt prowadzenia szczotki. Zamiatarka do podłoża dopasowuje się również poprzecznie. Mamy tutaj sworzeń, dzięki któremu zamiatarka prowadzi się po nawet nierównej powierzchni. Minimalne zapotrzebowanie wydatku oleju hydraulicznego to 20 litrów na minutę. Dwa silniki hydrauliczne w zamiatarce oraz siłownik klapy zanieczyszczeń obsługuje jedna sekcja hydrauliczna pojazdu. W instalacji hydraulicznej zostały zamontowane zawory zwrotne, dzięki którym zmiana kierunku przepływu nie powoduje wstecznego obrotu szczotki, lecz otwarcie się zbiornika z zanieczyszczeniami.
Instrukcja podaje, że zamiatarką powinno się pracować około 5 km na godzinę, ale myślę, że wszystko jest kwestią tego, w jakie zanieczyszczenia ta zamiatarka wjeżdża i z jakimi musi się po prostu zmagać.
Polski producent maszyn TALEX w swojej ofercie posiada również wiele modeli kosiarek, zgrabiarek, przetrząsaczy oraz rozdrabniaczy, tzw. mulcherów. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do śledzenia mojego drugiego kanału o nazwie Rolnik Pracuje oraz serwisów społecznościowych Facebook i Instagram. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!